Kurwa, za pierwszym razem nie nauczył się, nie dał mi kwiatów. Drugim razem nie było śniadania do łóżka. To może za trzecim razem, jak sobie kupiłam moje wymarzone winko i czekoladki, to kurwa zajarzy. O, idzie. Masz.
Co jest? Co, co ci chodzi?
Masz. No wyjdź, wyjdź.
Co?
Wiesz, co masz robić.
Ale...
Uczyłam cię.
Ale o co chodzi?
No masz, wypierdalaj już, kurwa, wypierdalaj. Jezu. No kurwa, pukaj! No pukaj do chuja! Ja pierdolę. Misiek? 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 No gdzie on jest?
Ech. Kurwa, jaka ona troskliwa. Ale zaraz. Zapomniała mi, kurwa, dać kieliszków. Kurwa. Nic. Jedziemy, kurwa, z gwinta.
Otwieram wino ze swoją dziewczyną.